Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Kropisz i witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia XCEED wersja GTLine z dachem panoramicznym w kolorze Lunar Silver. I przy okazji tego filmu chciałbym podzielić się również dobrą informacją, mianowicie wraca silnik 1.6 turbo 204 konie właśnie do Kia XCEED. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Warto wspomnieć, 1.6 turbo 204 konie to 265 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie na poziomie 7,5 sekundy od 0 do 100 km na godzinę. Zapraszam do kontaktu 58 552 3636. Tymczasem obejrzyjmy sobie tego pięknego GT Line'a z bliska. Zapraszam na film. Kia XCEED, tu akurat 1.5 turbo benzyna 160 koni, 253 Nm momentu obrotowego. Wersja GTLine z dachem panoramicznym w kolorze Lunar Silver. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 146 500 zł brutto. To jest jeszcze samochód z roku produkcji 2022, egzemplarz dostępny od ręki. I muszę powiedzieć, że fajne połączenie Lunar Silver, czyli taki kolor bardzo stonowany, bardzo praktyczny, ale w GTLine z dynamicznymi kierunkami, z dachem panoramicznym, z czarnym relingiem. Wygląda naprawdę dobrze. Pełne wyposażenie. Tutaj tak naprawdę jedyne, co można dołożyć, to automat plus 9000 zł. Reflektory full LED, hamowanie autonomiczne, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, czujnik martwego pola z opcją korekty toru jazdy, monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, kluczyk zbliżeniowy, ciemne szyby z tyłu, tutaj te chromy są dymione i fajnie to się komponuje z czarnym relingiem, z czarnym dachem. Dach to w całości szyba. Nowe lampy, dynamiczne kierunki. Tak wyglądają światła pozycyjne i logo GTLine. W GTLine ta listwa tutaj jest w kolorze nadwozia. W wersjach niższych ta listwa jest czarna. Tu akurat L-ka. Niebawem nagram film również o tej L-ce, która tutaj stoi, chyba że do tego czasu zdąży się sprzedać. Różnie to bywa.
Felgi osiemnastki. Pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, elektrycznie podgrzewana przednia szyba. Zajrzyjmy do środka. Wszystko wykończone na miękko. Pełna elektryka, fotel elektryczny z dwiema pamięciami. Czujnik martwego pola, elektryczna klapa bagażnika, pierwszy poziom asystenta pasa ruchu, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, dwustrefowa klimatyzacja, wspomniany pakiet zimowy, indukcyjna ładowarka, skrzynia manualna szóstka, podłokietnik, podłokietnik przesuwany, dwa uchwyty na kubek. I tapicerka. Tapicerka zamszowo-skórzana, fotele kubełkowe, logo GTLine, logo GTLine. Przeszycie taką szarą nitką. Tą samą szarą nitkę mamy tutaj. Ładnie. No i płaszczyzny. I podparcie odcinka lędźwiowego. Zajrzyjmy do tyłu. Dwa isofiksy po bokach, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów, z tyłu USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, tyły wykończone plastikiem. Fajnie wyprofilowane te fotele. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić wysokość, szybkość otwierania i to, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do samochodu. Dwupoziomowa podłoga i tu chyba, jeśli dobrze pamiętam, 426 litrów pojemności przestrzeni bagażowej. Można jeszcze tak zrobić lub zostawiamy tak i w ten czas po złożeniu siedzeń mamy płaską podłogę. Fajny ten kolor jest. Myślę, że taki najbardziej ponadczasowy i najbardziej praktyczny.
Sufit czarny. Fotel pasażera z manualną regulacją wysokości, z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego, również podgrzewany. Dach panoramiczny przysłonięty, za chwilę go odsłonimy, otworzymy schowek. Nagłośnienie JBL, czyli 8 głośników, subwoofer, wzmacniacz. Reflektory w pełni LEDowe. Klapę bagażnika można oczywiście zamknąć zdalnie. Przycisk zamykania trzeba trzymać do zamknięcia, całkowitego zamknięcia. Cyfrowe zegary, grafika oczywiście do ustalenia. Dynamiczne linie. Podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel pasażera i elektrycznie podgrzewana przednia szyba. Tutaj jest schowek. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary i obiecany dach panoramiczny. Roleta elektryczna. Zdecydowanie jaśniej w samochodzie. Dach oczywiście można otworzyć. Tak to wygląda z zewnątrz po otwarciu. Tak świecą reflektory full LED. Tak wygląda dach panoramiczny, otwarty dach panoramiczny. Można go jeszcze po prostu uchylić. Wciskamy przycisk. Jest uchylony. No i roleta.
Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 146 500 zł. Praktycznie pełna konfiguracja, no może poza dachem panoramicznym, poza automatem 7 DCT. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu 58 552 3636. Przypominam, że do cennika wraca silnik 1.6 turbo 204 konie. Dziękuję za uwagę, dziękuję za dzisiaj, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się. Tu jeszcze zdalne zamykanie szyb. Zdalne otwieranie działa dokładnie tak samo, czyli przytrzymuję przycisk otwarcia i otwierają się wszystkie cztery szyby. O to też były pytania, proszę bardzo. Ale my sobie na ekspozycji zostawimy otwarte tylko szyby z przodu. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca i do zobaczenia przy następnym filmie.
Kia, movement that inspires.